Agnieszka Zaręba, dzień dobry. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Polsce padł nowy, mało chlubny rekord. Aż trzy tysiące siedemset czterdzieści pięć firm ogłosiło niewypłacalność. To więcej niż w całym dwa tysiące dwudziestym drugim roku i aż o siedemnaście i siedem dziesiątych procent więcej niż rok wcześniej. Co to oznacza w praktyce? Na to pytanie odpowie doktor Mateusz Dadej, główny ekonomista Coface w Polsce i Europie Środkowo-Wschodniej, który współtworzył raport, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Na starcie porozmawiajmy o skali zjawiska, bowiem raport Coface pokazuje rekordową liczbę niewypłacalności w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli, tak jak wspomniałam, jest to więcej niż w całym dwa tysiące dwudziestym drugim. Co tak naprawdę oznacza ta liczba? Czy to jest sygnał alarmowy, czy może jakieś takie naturalne wydarzenie na rynku?
Czy na pewno jest to naturalne wydarzenie? Proces niewypłacalności, jakby przedsiębiorstwa, które przestają działać, ale również jest oczywiście w tym samym momencie na pewno wiele firm wzrosło. Natomiast no, faktycznie oznacza to, że cóż, z jednej strony oznacza to, że właśnie sytuacja przedsiębiorstw być może nie była najlepsza faktycznie. Natomiast jest, jest również dosyć ważny trend, no bo faktycznie siedemnaście procent to jest naprawdę spora dynamika. Szczególnie, że gospodarka Polski no, rośnie dosyć solidnie. Dzisiaj dostaliśmy zresztą dane trzy przecinek cztery procent w drugim kwartale. No i więc z jednej strony wynika to po prostu z popularyzacji procesów restrukturyzacyjnych. To są właśnie po pewnych zmianach prawnych one stały się po prostu bardziej atrakcyjne dla przedsiębiorstw. No wynika to między innymi właśnie z tego, że one są dosyć, powiedzmy, nie wiążą się z tak dużymi kosztami.
Nie, nie, to tutaj na moment się zatrzymamy. Nie idziemy jeszcze dalej. Wyjaśnijmy, co to znaczy, dlaczego stały się tak popularne.
No właśnie, tak jak mówię, z jednej strony jest dużo po prostu korzyści wynikających z nich, bo w przeciwieństwie do upadłości na przykład umożliwiają ona dalszą kontynuację przedsiębiorstwa po właśnie niewypłacalności.
Jakich?
Po prostu przedsiębiorstwo porozumiewa się z właśnie dłuż-, wierz-, wierzycielami, redukuje do pewnego stopnia właśnie zadłużenie, na tyle, ile może, oczywiście spłaca, no ale potem oczywiście umożliwia to kontynuację działalności, więc to jest taka chyba jedna z największych korzyści. Oczywiście też procesy restrukturyzacyjne pozasądowe są faktycznie właśnie nie wiążą się z takimi kosztami, więc jest to atrakcyjne dla mniejszych i średnich przedsiębiorstw, które nie, często nie mogą sobie na to pozwolić właśnie na takie trochę większe koszty. No ich jest również całkiem dużo, więc po prostu wiele z nich właśnie przyjmuje ten proces restrukturyzacji. Więc no, to są takie czynniki techniczne, regulacyjne właśnie, które wpływ-, wpłynęły właśnie na to dosyć zaskakująco dużą dynamikę niewypłacalności.
A czy i w jaki sposób należy lub można udowodnić tę niewypłacalność?
No, no tak, no, z jednej strony właśnie najzwyczajniej, jeżeli nie, nie, nie jest się w stanie właśnie spłacić e, swoich zobowiązań, przedsiębiorstwo nie jest w stanie właśnie spłacić zobowiązań, e, czy to właśnie jeśli chodzi o należności właśnie takie handlowe, czy to właśnie chodzi o po prostu e, finansowanie, więc no to są właśnie takie główne e, wskaźniki, powiedzmy, można powiedzieć. <laughs>
Popatrzmy na liczby, bowiem aż dziewięćdziesiąt cztery procent postępowań to restrukturyzacje, a nie likwidacje. Czy to dowód na to, że polskie firmy potrafią walczyć o przetrwanie?
Tak, tak. Myślę, że tak. I dzięki również te zmiany w pewnym sensie regulacyjne umożliwiają im to również, no bo zakładam, że powiedzmy dziesięć lat temu również w, chciałyby walczyć <laughs> o, o kontynuację swojej działalności, natomiast teraz faktycznie te warunki prawne, regulacyjne to umożliwiają, prawda.
Spójrzmy teraz na ten temat sektorowo. Myślę, że taka branża, której warto się przyjrzeć, to budownictwo, bowiem budownictwo jest jednym z sektorów z największym wzrostem niewypłacalności. Co stoi za tą falą problemów? Czy to efekt rosnących kosztów, spadku inwestycji, a może stoi za tym jeszcze coś innego, coś głębszego?
<clears throat> No więc prawda, tutaj już tak jak patrzymy na sektory, no to zaczynamy przechodzić do tych takich czynników, które faktycznie są natury ekonomicznej. Jeżeli, szczególnie jeżeli spojrzymy na przykład właśnie tak jak powiedziałeś na budownictwo, no to jest to sektor typowo też poddany, jakby w dużym stopniu zdeterminowany właśnie przez czynniki makroekonomiczne. I faktycznie no, budowlanka, popyt na jej produkty, czyli po prostu budownictwo, szczególnie mieszkalne, w dużej mierze wynika z popytu właśnie finansowanego kredytem, kredytem mieszka, mieszkaniowym. No a jak wiemy, stopy procentowe są wciąż duże. Co prawda w tym roku zaczęły maleć, były po prostu obcinane przez bank centralny w Polsce, ale wciąż one są duże, szczególnie na tle historycznym. To zmniejsza jakby popyt po prostu na na kredyty, a jednocześnie zmniejsza po prostu <laughs> popyt na mieszkania, mieszkalnictwo właśnie, to znaczy budownictwo mieszkalne. Więc to jest właśnie taki duży w pewnym sensie problem. No oczywiście też są różnego rodzaju budownictwa takie bardziej związane właśnie z inwestycjami. No i tutaj też nie widzimy jakiejś poprawy jeszcze w, w inwestycjach, więc poza budownictwem mieszkalnym faktycznie są również inne segmenty, które może to nie najlepiej, w których ta sytuacja nie najlepiej wygląda.
A możemy o nich trochę więcej powiedzieć. Ja tak wywołałam to budownictwo, bowiem z waszego raportu no mocno się wybijało, ale na co jeszcze, na które sektory, które branże, które kierunki warto zwrócić uwagę?
Prawda, no więc kolejnym sektorem, który również jest do pewnego stopnia zdeterminowany właśnie przez makrootoczenie, no to właśnie produkcja, to znaczy sektor właśnie produkcji przemysłowej. I faktycznie jak spojrzymy chociażby na przykład na, na wskaźniki makroekonomiczne, to znaczy produkcji przemysłowej, no to od już chyba dwóch lat jesteśmy w takiej stagnacji. W zasadzie, co prawda oczekujemy odbicia w pewnym sensie, między innymi w wyniku jakby napływu funduszy unijnych, natomiast jesteśmy od jakiegoś czasu właśnie w stagnacji. No i tutaj na przykład takim jednym z problemów, które właśnie dotyczą tego sektora, przedsiębiorstw działających w tym sektorze, jest chociażby silna pozycja złotówki. Tak, to znaczy po prostu od jakiegoś czasu widzimy aprecjację, znaczy może nie od, na tle historycznym złotówka jest dosyć silna, a w tym sektorze jest oczywiście nad, nadreprezentacja eksporterów, to znaczy jest więcej eksporterów niż w innych właśnie sektorach, chociażby w handlu. I przez to no to jednak wydaje dosyć sporą presję na, na marżę, presję na właśnie konkurencyjność również, e, która właśnie w połączeniu też z rosnącymi wynagrodzeniami e, jest po prostu, stawia w dosyć ciężkiej pozycji przemysł w Polsce na arenie międzynarodowej. Tak? To znaczy w pewnym sensie przez ostatni rok widzieliśmy, że jednak ta konkurencyjność, szczególnie właśnie przemysłu, e, jest jednak w nie najlepszej sytuacji.
A jak oceniłbyś kondycję polskich firm?
Generalnie, no to właśnie, no to są, są również takie trendy, które są jakby prawdziwe, to znaczy są, skutkują dla w zasadzie wszystkich sektorów. No i jednym z nich jest właśnie rosnący, dosyć szybka, to znaczy bardzo szybka dynamika wynagrodzeń. Więc aktualnie to jest w okolicach dziewięć procent rok do roku nominalne wynagrodzenia, więc one rosną szybciej, rosną również szybciej niż produktywność firm. No i przez to też ten, no to, to po prostu wywiera presję na koszty operacyjne przedsiębiorstw. Jednocześnie obniża marżę przedsiębiorstw. No i to w zasadzie jest czynnik, który w zasadzie wśród wszystkich przedsiębiorstw, dotyczy wszystkich przedsiębiorstw. No i z tego względu no, widzimy też na przykład, że rentowność obrotu netto, to znaczy rentowność generalnie przedsiębiorstw jest również na historycznie niskich poziomach. No i to jest przede wszystkim wynika właśnie z tych wynagrodzeń.
Czy uważasz, że ten trend, możemy go sobie nazwać kreatywnej destrukcji, może wpływać pozytywnie na polską gospodarkę? Czy widzisz jakieś plusy?
Oczywiście jest on absolutnie nie, nie, nie do ominięcia. Jeżeli Polska chce się rozwijać gospodarczo, To po prostu wymaga to w pewnym sensie zmiany struktury, zmiany technologicznej, wszystkiego. Znaczy zmiana technologiczna to jest wręcz synonimem e, właściwie wzrostu gospodarczego, rozwoju gospodarczego. I faktycznie no, wymaga ona po prostu, żeby niektóre z tych przedsiębiorstw, e, takie właśnie, <clears throat> e, które być może nieefektywnie wykorzystują albo nieefektyw-, nie, nie dostosowują się do pewnych zmian e, technologicznych, e, nie wiem, chociażby teraz mamy rewolucję A I, przedsiębiorstwa, które faktycznie być może nie są, są dosyć um, niechętne, żeby na adopcję tych zmian, no to definitywnie one tracą po prostu przewagi konkurencyjne względem innych przedsiębiorstw. E, Po prostu nieefektywnie zarządzają właśnie swoimi zasobami. No i to w pewnym sensie wymaga, żeby one udostępniły część zasobów. To mogą być zasoby właśnie pracy, zasoby po prostu kapitałowe, aktywa trwałe, jakiekolwiek fabryki, udostępniły je właśnie innym przedsiębiorstwom. No, one po prostu, boleśnie ujmując, no muszą upaść. <laughs> No i no, chociażby takimi przykładami właśnie były właśnie Kodak, tak, producent aparatów, który nie dostosował się do zmian właśnie rewolucji w pewnym sensie wśród aparatów cyfrowej. Wciąż utrzymał się kurczowo właśnie tych aparatów analogicznych i analogowych, no i to w pewnym sensie wymusiło upadłość na tym przedsiębiorstwie, tak? Ale jednocześnie udostępniło szereg zasobów, chociażby specjalistów właśnie od fotografii, specjalistów od zarządzania czegokolwiek, ale też aktywów dla innych przedsiębiorstw, które bardziej efektywnie korzystały z tych zasobów. No i to jest jakby absolutnie inherentne dla zmiany gospodarczej.
No i właśnie jeżeli chodzi o te zmiany gospodarcze, bo z jednej strony raport pokazuje twarde dane, które łatwo podnieść i mówić o medialnych nagłówkach, jak to zaczyna być źle. Z drugiej strony widzimy pewne plusy, jak oddzielić tutaj te mity od realnej sytuacji gospodarczej kraju.
Tak, to jest, to jest dobre pytanie, myślę właśnie, bo z jednej strony chcemy, żeby była do, duża zmiana wśród przedsiębiorstw, żeby te nieefektywne wychodziły, a drugie wchodziły, ale też oczywiście nie chcemy, żeby wiele z tych przedsiębiorstw, które efektywnie działają, po prostu ogłaszały niewypłacalność. Być może właśnie nie do końca z czynników, na które one mają wpływ. No i wydaje mi się, że właśnie jednym z takich powodów często no, są takie zmiany koniunkturalne albo jakieś takie szoki zewnętrzne, czy na przykład nagły, szybki wzrost cen paliw, które dotyka przedsiębiorstw wielu transportowych, które być może nie były na to przygotowane. No i faktycznie w takim sensie często to może po prostu doprowadzać do niewypłacalności przedsiębiorstw, które są być może efektywnie właśnie zarządzają. No chociażby też pandemia była takim przykładem. Oczywiście państwo, to znaczy interwencja państwa w pewnym sensie jakby um, ułatwiła działalność przedsiębiorstw i w zasadzie de facto zmniejszyła poziom niewypłacalności. Natomiast część z nich po prostu ten, upadła, ale nie do końca z ich winy. No nie, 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 nie do końca z winy tego, że być może nieefektywnie działały. Być może efektywnie działały, ale po prostu <laughs> były takie, właśnie mieliśmy ten lockdown i to faktycznie negatywnie wpłynęło, więc ta, takie, szczególnie właśnie pod względem szoków zewnętrznych, to jest czynnik, który może dobić te nawet efektywnie działające przedsiębiorstwa.
A jak wypadamy na tle regionu? Czy liczby, o których dzisiaj mówimy, to w szerszej skali są wysokie liczby, standardowe, czy może jeszcze nie, wcale nie jesteśmy tak z przodu?
Wydaje mi się, że właśnie w porównaniu na przykład do gospodarek Zachodu, no to faktycznie ten trend, w którym popularyzujemy restrukturyzację, no to jest korzystny. Te państwa, które faktycznie są już rozwinięte, one są rozwinięte właśnie między innymi dzięki temu, że warunki regulacyjne po prostu poprawiają ten jakby, nadają dynamiki tym, temu sektorowi przedsiębiorstw. To znaczy przedsiębiorstwa wychodzą z rynku, wchodzą na rynek, jeżeli są efektywne. I wśród tych właśnie gospodarek rozwiniętych faktycznie restrukturyzacje są również popularne, więc te zmiany są częścią zmian, są częścią rozwoju również instytucjonalnego Polski, który umożliwi nam właśnie tą konwergencję, to znaczy doganianie ekonomiczne do gospodarek Zachodu.
A jakie praktyczne lekcje płyną z danych zawartych w, rapor- w raporcie dla polskich przedsiębiorców? Co powinni wziąć pod uwagę, żeby za rok w kolejnym zestawieniu nie poszerzyć tej grupy firm niewypłacalnych?
No wydaje mi się, że szczególnie w następnym roku możemy już widzieć coraz bardziej efekty w pewnym sensie zamieszek polityki handlowej, więc pod tym względem szczególnie eksporterzy powinni zastanowić się być może nad dywersyfikacją niektórych kierunków eksportu, tak? Część to na przykład, no chociażby będziemy widzieć również po prostu większą konkurencję ze strony eksporterów z Chin. Na to powinni się przedsiębiorstwa przygotować, chociażby być może zwiększając eksport do, na innych właśnie, na inne rynki, ale też oczywiście łatwo tutaj mówić, ale też zwiększając w pewnym sensie, być może idąc wyżej w łańcuchu dostaw, to znaczy może bardziej, mniej już starać się produkować, montować po prostu produkty, ale bardziej kierować się w stronę produktu finalnego. To oczywiście jest wszystko łatwo tutaj powiedziawszy, no nie? Z ust ekonomisty. Natomiast no to są właśnie takie zmiany, ale też właśnie bardziej Jakby wyspecjalizowanie może produktów w takim sensie, że przykładowo będą mniej elastyczne do zmian cen, to znaczy polityka handlowa może właśnie zwiększyć cen na rynku, do którego eksportujemy, ale jeżeli te produkty będą bardziej wyróżnione na tle in- konkurencji, no to być może te zmiany ceny nie będą tak się objawiać w obniżonym popycie. Więc w takim sensie to może właśnie pomóc, szczególnie jeżeli będziemy patrzeć właśnie w, w tak na, na, w kontekście polityki handlowej. No nie?
To jeszcze tak na koniec w pigułce prognozy na najbliższe kwartały, na tę drugą połowę dwa tysiące dwudziestego piątego roku i może na dwa tysiące dwudziesty szósty.
No więc wydaje mi się nam się, że niewypłacalności wciąż będą rosnąć, właśnie, szczególnie właśnie przez następny rok. Natomiast oczekujemy, że ta dynamika będzie stopniowo maleć, więc z jednej strony rosnąć będzie, ponieważ wciąż widzimy, że jest ta pewna inercja, znaczy ten, to tempo popularyzacji res-, procesów restrukturyzacyjnych i więc to nie jest tak łatwo zatrzymać. Natomiast z, z drugiej strony wydaje nam się też, że sektor przedsiębiorstw będzie trochę lepszej sytuacji po prostu ekonomicznie. Patrząc po prostu na chociażby na ankiety wśród przedsiębiorstw, coraz mniejsza grupa, coraz mniejsza ich grupa po prostu oczekuje również na podwyżki wynagrodzeń. No to dla nich to jest oczywiście dobrze, trochę mniej dla pracowników, wiadomo. Natomiast to im trochę ulży pod względem właśnie tych kosztów operacyjnych. Natomiast no też ta prognoza oczywiście może się zmienić. Wciąż jesteśmy w trakcie monitorowania tej sytuacji geopolitycznej. Nie jesteśmy do końca, to znaczy mamy jakiś scenariusz, jak może wpłynąć ta polityka handlowa Stanów Zjednoczonych, natomiast też, prawdę mówiąc, nigdy nie widzieliśmy takiej zmiany i ciężko tutaj, opierając się na danych historycznych, na jakichś tam wydarzeniach, które mieliśmy, których już doświadczyliśmy, przewidzieć, jak ten wpływ może wyglądać. Więc tutaj ryzyka są również w dół, czy powiedzmy w górę, jeśli chodzi o niewypłacalności.
I tutaj już dzisiaj postawimy kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, za spotkanie i za poświęcony czas.
Bardzo dziękuję również.
A Państwu dziękujemy za uwagę i serdecznie zachęcamy do śledzenia, do oglądania e, także pozostałych odcinków podcastu z cyklu Biznes między wierszami oraz newsów ekonomicznych na antenie Radia zet oraz na stronie w w w kropka radio zet kropka p l w zakładce Biznes. Ja jestem Agnieszka Zaręba, dziękuję za uwagę, a moim i Państwa gościem był dzisiaj doktor Mateusz Dadej. Dziękuję.
Dziękuję.